Co pan? Co pan chcesz? Co żeś pan jest za jeden? Co? Wachmistrz spisu. Piernicz. Ale który dywizjon? Co? A co, przyszliście nam poić konie? Ja już idę. Co? A rachmistrz spisu. A to co pan chcesz? Spisać mnie? Ale za co? Spis powszechny. No ale to już było. 10 lat leciało. No ale to co, zgubiliście tamtą kartkę? Czy nie wiecie, czy żyję? Cały czas tu jestem. Nic się nie zmieniło. A chyba, że dalszy ciąg pytań. A co tam macie za pytania? Nazwisko? Ani nie Schulz, ani nie Goldman. Spisz se pan z dzwonka. Dziękuję. Co? Co, obowiązkowy? Obowiązkowa to była maseczka. Jakieś inne pytania? Imię? Kazimierz. Drugie? No i tu żeś pan uderzył. To po wuju. Pomścibor. Pomścibor! Widzę, że pan się świetnie bawisz, co? Co jeszcze jest? PESEL? To ja mam panu teraz PESEL podyktować? Proszę pana, to nie licznik. Mam cały czas ten sam. Jakieś inne durne pytanie? Co? Płeć? Ja pierdolę. Czekaj, pan, ja ci zaraz powiem, jaka płeć. Ja ci zaraz powiem, jaka płeć, ty. Czekaj. Dziewica Orleańska, ty bierz go, szarik. Nie przez rabarbar, ty gnoju, ty. I zepsuł płot. Co za banda. Trzeba mieć swoją godność.